Witam Was serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj, dzisiaj temat łazienki. Pokoje mamy wstępnie wyszlifowane i przygotowane do malowania, ale że nie chcemy malować z uwagi na to, że będzie tutaj dużo cięcia i dużo szlifowania płytek, to malowanie zostawiamy na koniec. Dzisiaj chciałbym zacząć taką serię odcinków Łazienka od A do Z. Na poprzednich filmach mieliście możliwość zobaczenia opłytowanie, jak wygląda opłytowanie łazienki, więc tutaj w łazience już płyty wszędzie są, oczywiście na podwójnie. Pani tutaj nie chciała żadnych półek, także geberit wyszedł na równo. W tym miejscu będzie stała pralka, tutaj będzie kibelek i tutaj płytki będą od poziomu tego, który tutaj jest zagruntowany, bo zagruntować trzeba surową płytę. Będzie tutaj zabudowa, czyli będzie cały blat. Stolarz przyjechał, zrobił wymiar z jakimiś szafkami, szufladami. Będzie osadzony zlew w tym. Płytki przyjdą po prostu tylko nad zlewem. Tu będzie gniazdko, wyłączniki do, do tych dwóch kinkietów. Pomiędzy nimi będzie szafka z lustrem. Całość po prostu będę musiał trzymać tej linii, tej górnej skosu. Tu. No i tutaj całe te trójkąty do zabudowania. Tutaj, jak widzicie, jest już przygotowane miejsce na kabinę prysznicową. Brodzik będzie wysoki, piętnaście centymetrów, plastikowy. Kabina otwierana tak jakby na dwie strony, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt. Wstępnie już tutaj pomalowałem pierwszy raz tą folią w płynie. Jak widzicie, tutaj ta taśma narożnikowa, przeciwwilgociowa jest już za, zamontowana. Muszę jeszcze ją zainstalować tutaj i tutaj. I tutaj pani stwierdziła, że będzie super miejsce do, do prasowania. Także tutaj jest, jest zamontowane gniazdko, będzie stała prasowalnica, pani sobie będzie mogła prasować, czy, czy po prostu położyć sobie suszarkę. Na całości przyjdą płytki. I w miejscach, gdzie widzicie, tutaj macie już zagruntowane klejem. Tutaj przyjdą płytki. Jakie płytki? Na podłodze, na podłodze przyjdzie gres, taki drewnopodobny.
A na ściany przyjdzie taka płytka lit, lito białe i zobaczę jeszcze, jak po prostu to będzie wychodziło. Po prostu w odstępie jednej płytki, gdzie pierwszą ja zacznę, zacznę pod skosem, to tu pod spodem po prostu przyjdzie jedna deska, deska kładziona w koło. Oczywiście po, po wypłytkowaniu będzie dopiero wszystko malowane. Na razie mamy tylko wyszlifowane. Zaraz będziemy tutaj sprzątali i odkurzali posadzkę. Trzeba zrobić coś z tą dylatacją i też pokażę Wam sposób, jak można położyć płytki, nie przenosząc tej dylatacji, bo po prostu no, nie ma możliwości przeniesia, przeniesienia tej dylatacji, ponieważ te płytki będą, będą kładzione w ten sposób, tak jak panele. Z jakim przesunięciem jeszcze nie wiem. Yy, także no, w żaden sposób tutaj nie, nie uzyskamy jakiejś linii, żeby po prostu móc yy, tą dylatację zostawić. Ale pokażę Wam sposób, patent, yy, sprawdza się i możecie to sobie zastosować. Yy, tutaj wszędzie będzie pomalowane. W tym miejscu, tak jak mówiłem wcześniej, gdzie zagruntowane yy, przyjdą płytki. Yy, oczywiście yy, dalsze filmy z postępu prac będziecie mieli. Jeżeli jesteście ciekawi, bądź na przykład chcielibyście się dowiedzieć, jak zamocować miskę ustępową właśnie na, na takim stelażu, jak zamocować klawisz, czy, czy baterię na przykład prysznicową, bądź brodzik, czy też umywalkę wraz z syfonem. Zapraszam Was do śledzenia kanału. Subskrybujcie kanał, zostawcie komentarz, łapki w górę. Ja zabieram się do dalszej pracy. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!